Cześć, This is Thailand. W tym odcinku pokrótce chciałbym pokazać Wam możliwości inwestycyjne w Tajlandii na wyspie Koh Samui, na której właśnie się znajduję. Jeżeli chcielibyście zainwestować właśnie na tej wyspie swoje pieniądze w nieruchomości, kontaktujcie się ze mną pod filmem bądź w prywatnych wiadomościach. Pomogę Wam znaleźć coś dla Was. A tu jest jedno z takich miejsc.
So many times you worry about your everyday. You lose your time for your worries, but you forget about your way. So don't give it up, pulling yourself together and fight for your everyday. So don't give it up.
Tak więc to jest pierwsze miejsce na inwestycje. Możemy wykorzystać to miejsce w kilka sposobów. Tutaj była farma kokosów, ale drzewa kokosowe są po prostu zbyt stare, już się nie nadają. I myśleliśmy o tym, żeby postawić tutaj trzy wille, w tym jakieś dwie wille na wzgórzu, będzie widok na morze i otworzyć tutaj wake park. Zobaczymy, co z tego wyniknie, czy ktoś będzie w ogóle chętny w coś takiego zainwestować. Tutaj jest ziemia mamy mojego znajomego, po drugiej stronie tak samo, o, i tam. I zobaczcie, do ciekawostki takiej należy to, że oddzielali od siebie granice ziemi w taki sposób, że sadzono dwa kokosy przy sobie. Czyli tutaj wiadomo, że tutaj ta ziemia się kończy. Jak pójdziemy tam dalej, to znowu będą dwa kokosy przy sobie. I jak pójdziemy tam dalej, to będą dwa kokosy przy sobie. To znaczy, że tak dzielono <laughs> granice ziemi, czyli po prostu sadzono kokosy. I już było wiadomo, co jest czyje. No i tutaj cała ta okolica, dzwoniliśmy, żeby się dowiedzieć dokładnie, jest pod inwestycje, czyli ta część drogi i ziemia. Ziemia za tamtą drogą, za nami, cała. I ziemia tutaj. Jedyny minus moim zdaniem to jest sąsiedztwo szkoły, gdzie po prostu rodzina znajomego podarowała ziemię pod szkołę dla dzieci, co jest bardzo, bardzo moim zdaniem super. Podobno nie jest głośno, no ale jest szkoła, tak? I ziemia pod inwestycje. No i tu jest góra tej ziemi koło szkoły i mamy normalnie widok na morze, ocean view i fajny dojazd tutaj od góry, więc to jest chyba najfajniejsze miejsce tej ziemi, gdzie można by było postawić jakieś wille z fajnym widokiem na morze. I normalnie sielanka, ponieważ nie ma tutaj nic innego. A tak wygląda plaża niedaleko tej szkoły.
W sąsiedztwie. Jest mega ładnie. I wieje.
Somewhere out there, do you see that two islands?
Yeah, I see the white sand on the second one.
Yeah, I don't remember which one of them, but our family own half the island.
Half of the island.
About half of the island. But there are some dispute with the Thai Navy.
Uh-huh.
So we have to figure out who
Okay. Who? Yeah, okay.
will win. <laughs> So
Tak więc jeśli słyszeliście dobrze, jest opcja, żeby zrobić coś na prywatnej wyspie. No ale to chyba są już duże pieniądze. Ale jest coś takiego. Tam. Przepiękne miejsce. Tutaj jest bar bungalowy. Dobra, idziemy na plażę.
So many times you worry about your everyday. You lose your time for your worries, but you forget about your way. So don't give it up, pulling yourself together and fight for your every day. So don't give it up.
I zobacz, normalnego, przeciętnego człowieka nie stać na cały resort, ale może stać się na jego część. Tak więc pomysł jest taki, żeby zobaczcie, tutaj macie dwa poziomy i żeby połączyć te dwa poziomy, tak żeby każdy, kto kupi sobie tutaj powiedzmy mieszkanie, miał górę i dół i dostęp do basenu swobodny. I jedyna opłata, jaka tutaj będzie, to po prostu miesięczna za opłaty wspólne, tak bym to nazwał. Za basen, za sprzątanie. No i zobaczcie, tutaj mamy powiedzmy, że apartamenty, a tutaj będzie, tutaj już bungalowy osobne. Centrum spa i idziemy do głównego basenu. Jeszcze nie znamy cen, ponieważ nie przeliczyli tego wszystkiego, więc jeżeli chodzi o ceny, to po prostu podam każdemu cenę z osobna. Ale dla wszystkich będzie taka sama, żeby nie było. Po prostu jeszcze nie ustalili. Tutaj jest bar, więc też możliwość na inną inwestycję na plaży. Ok.
I basen. Bądź wyobraźcie sobie, że będziecie mogli kupić sobie na przykład 3 pokoje i zrobić z tego jedno wielkie mieszkanie. No i to wszystko, Jezu, to jest przepiękne. To wszystko jest do naszej dyspozycji. To jest akurat rodziny znajomego, któremu będę pomagał realizować tutaj inwestycje na wyspie. Mają bardzo dużo ziem. No i zobaczcie, to jest przeogromne i przepiękne. Man, this is beautiful. This place is totally beautiful. Wiecie, mnie bardzo ciekawiło, skąd rodzina Ota ma tak wiele ziem tutaj na Samui. Jak to się zaczęło? Ile lat temu to się zaczęło? No i powiedział mi, że po prostu wiele, wiele lat temu, setki, czyli może z 200 lat temu, przyjechała jego rodzina z Chin. Zaczęli ciężko pracować i z zarobionych pieniędzy kupowali po trochu ziemi. No i teraz jest naprawdę posiadaczem dużej ilości ziemi. Z pokolenia na pokolenie zostało przekazywane do jego rodziny, do jego kuzynów. I tak to wygląda. Zobaczcie, jest przesuper. Będę znał cenę każdego z tych pokoi poszczególnych. Będę znał te ceny, jeżeli będziecie chcieli większą ilość, oraz będę znał cenę całej tej posiadłości. Jeżeli chcielibyście zainwestować właśnie na tej wyspie swoje pieniądze w nieruchomości, kontaktujcie się ze mną pod filmem bądź w prywatnych wiadomościach. Pomogę Wam znaleźć coś dla Was. A tu jest jedno z takich miejsc. Dotrwałeś z nami do końca, to znaczy, że film Ci się podobał i mamy wielką prośbę, udostępnij go dalej.